If you leave me, I will make you cry. Boy, you set my heart on fire. Take me higher. Morena, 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 I give you my love. I say morena, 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 I give you my love. I say morena, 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 I give you my love. I say morena, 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 I give you my love.
Why, oh why, you don't love me and you say goodbye. If you leave me, I will make you cry. Boy, you set my heart on fire. Why, oh why, you don't love me and you say goodbye. If you leave me, I will make you cry. Boy, you set my heart on fire. Take me higher. Morena, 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 I give you my love. I said, morena, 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 I give you my love. I said, morena, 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 I give you my love. I said, morena, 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 I give you my love. Morena, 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 I give you my love. Morena, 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 I give you my love. I said, morena, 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 I give you my love. I said, morena, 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 I give you my love. I said, morena, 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 I give you my love. Why, oh why, you don't love me and you say goodbye. If you leave me, I will make you cry.
Proszę Państwa, Sawawir mówi, że zapnij sobie guzik w tę szeroką pętelkę do osiemnastej. Po osiemnastej masz mieć lakiery i zapinać się tym wąskim, ale nie da się w tej temperaturze. Gdzie ty jesteś? Gdzie jest ten... O, to ty! Słuchaj, co ty zrobiłeś, że ona szła? Powiedz nam, jakie masz imię, szczęściarzu.
Robert i zawsze mam szczęście.
Robert, chodź na wybieg, chodź. Słuchajcie, to jest Robert Szczęścia. Trzymajcie się blisko Roberta. Robercie, ona rzuciła do ciebie ten kwiat. Co czułeś?
Przede, przede wszystkim chciałbym jej bardzo podziękować.
Jesteś wzruszony, język lekko ci się...
Ja wiem, że to było szczęście po prostu.
To było szczęście, ale widzę, że szczęście siedzi przy stoliku.
Ale to też nie był przypadek, powiedzmy sobie, nie?
Naprawdę chcesz to kontynuować? Robercie, spocznij koło swego szczęścia, tam je odnajdź, kwiat przekaż dalej, państwo się schłodzić, schłodzić musicie. Robert, zaraziłeś mnie. Proszę państwa, jury musi teraz podjąć bardzo ważne decyzje. Zatem dajemy jury dwadzieścia minut czasu, aby w spokoju i komforcie podebatowali, jakież to będą werdykty. Natomiast państwo tu siedzący musicie